Cześć, dzień dobry. A właściwie powinnam powitać Was po kaszubsku, więc witojce. To podcast o Kaszubach, Kaszëbskô Paradnica, czyli Kaszubski Salon. Ja nazywam się Stasia Budzisz i zapraszam Was do posłuchania rozmów z ludźmi z mojego regionu. Trzymamy się daleko od naukowych rozpraw i religijnych dogmatów, bo chcemy przybliżyć Kaszuby takie, jakimi są. Nie będziemy więc ukrywać ani wad, ani eksponować zalet. Chcemy za to mówić o Kaszubach bez obciachu, bo są tego warte. Projekt Kaszëbskô Paradnica powstał w ramach Stypendium Kulturalnego Miasta Gdańsk. A ja zapraszam Was do odkrywania kaszubskiego kawałka świata. Kim jest dziewczyna, która pod koniec 2021 roku rozbiła kaszubski internet? Do kogo trafia, o czym mówi i jaką ma misję? Moją gościnią jest kaszubska influencerka, którą pytam o to, z czym musi się mierzyć, kiedy stara się pokazać Kaszuby na wesoło. Rozmawiamy o inspiracjach, pomysłach, kaszubskości i o tym, co można zrobić, by pokazać młodym ludziom, że kaszubski jest sexy i wcale nie musi być kojarzony z wsią i obciachem. Zahaczamy też o to, co podoba nam się w Kaszubach i czego w sobie nie lubimy. Zapraszam do rozmowy z Karoliną Stankowską. Dzień dobry. Dzisiaj ze mną jest, proszę Państwa, nie uwierzycie kto, ja sama nie wierzę, że siedzi na mojej kanapie. Kaszubska influencerka, czyli Karolina Stankowska. Cześć, Karolina.
Cześć, witam. Dzień dobry.
No nie stresuj się tak, pogadamy sobie normalnie, otwarcie, jasno. Słuchaj, zaczęłaś w listopadzie 2021 roku swoją przygodę internetową z Facebookiem, Instagramem i TikTokiem. Nazwałaś siebie kaszubską <laughs> influencerką. W ogóle rozbiłaś tym internety, bo w 2 tygodnie na Facebooku miałaś 2000 followersów. Na Instagramie ponad 1000, a na TikToku?
Prawie 9000.
I tak ci się utrzymuje, czy rośnie?
Teraz już mam 9700, czyli 700 ludzi mi wskoczyło, a mam taką nadzieję, że do końca tego roku jeszcze to 300 wejdzie, żeby 10 tysięcy było.
Tak, bo my, proszę Państwa, nagrywamy, mamy jeszcze 2021, kiedy nagrywamy, no bo wiadomo, mastering trwa, a z gwiazdą, z kaszubską influencerką nie tak prosto się umówić, bo jest rozchwytywana. Ale dobra, Karolina, słuchaj, tak naprawdę śmiało można powiedzieć, że jesteś takim nowym zjawiskiem w kaszubskim internecie. Bezdyskusyjnie pierwszą niepodzielną kaszubską influencerką.
Tak, zgodzę się z tym. No, zaczęło to się generalnie od żartu, no ale faktycznie ta kariera jakby nabiera rozpędu i mam nadzieję, że będę bardziej znana niż Kim Kardashian albo nawet Melania Trump, bo te dwie panie <laughs> są dla mnie takie na pierwszym miejscu.
Okej, słuchaj, a co właściwie ciebie skłoniło? Skąd ty miałaś taki pomysł na to, żeby zająć tę niszę? Bo to ewidentnie była nisza, zwłaszcza tutaj u nas na Kaszubach. My nie mamy kaszubskiej influencerki. Znaczy już mamy, ale nie mieliśmy.
No, zaczęło to się tak bardzo żartobliwie, bo mam taką koleżankę, z którą rozmawiamy w języku kaszubskim i jakby jak ja do niej jechałam, to nagrywałam do niej film albo takie nagranie w języku kaszubskim i ona mi odpowiadała. Ona sobie kupiła futro. Wiadomo, że futro jest bardzo, bardzo drogie, ja o nim bardzo marzyłam i stwierdziłam, nie no kurde, ja też muszę mieć to futro. No i sobie kupiłam to futro i zrobiłam sobie z tego taki żart, że wzięłam sobie pożyczkę w Providencie, żeby się sąsiedzi nie czepili, bo wiadomo jak to na Kaszubach jest. No i nagrałam taki pierwszy kaszubski unboxing właśnie z tym futrem. No i tak to nabrało rozpędu. Ludzie zaczęli to udostępniać, potem zaczęłam dostawać wiadomości z propozycjami, czy bym nie zrobiła kaszubskiej reklamy, no i to nabiera tempa, tego jest coraz więcej.
No ja mam takie poczucie, że ty właśnie masz takie podejście do tego, żeby po pierwsze pokazywać Kaszuby w takim wesołym aspekcie i że nie musimy być zawsze tacy smutni, poważni i mówić tylko takim pięknym kaszubskim językiem i tylko wtedy on się będzie liczył, tylko właśnie takim domowym, takim podwórkowym, takim jakim byliśmy wychowani i takim jakim na przykład, bo kaszubski podejrzewam tak samo twoim, jak i moim był pierwszym językiem, a drugim był polski.
Tak. Tak, tak. Tak, to prawda. U mnie w domu się mówiło po kaszubsku. Ja mówiła po kaszubsku, rodzice mówili po kaszubsku i generalnie wszyscy, którzy przyjeżdżali do nas na gościnę, czyli cała rodzina, to zawsze był język kaszubski.
Ale ty też się uczyłaś kaszubskiego w szkole, ale mam takie wrażenie, że ty jednak mówisz tym kaszubskim właśnie domowym.
Tak, ja się staram generalnie mówić tym kaszubskim domowym, chociaż czasami powiem, no wiadomo, ja bym też chciała pokazać ten taki kaszubski z tej strony uczonej, czyli ja podkreślam te wszystkie o z daszkiem, czyli y, a i tak dalej. Czasami się staram, zapominam o tym, ale jednak się staram. Mimo wszystko kaszubski ten, który jest w domu, to jest dla mnie taki jakby najbardziej prawdziwy język.
Tak, zdecydowanie dla mnie też, bo ty też piszesz po kaszubsku, tu masz wielką superpower, ponieważ ja tylko mówię, a nie piszę. Jestem więc analfabetką kaszubską.
<laughs> Nie no, nie, no bez przesady.
<laughs>
Nie jest tak źle.
Ale uczyłaś się ile lat kaszubskiego w szkole?
3 lata w podstawówce i 3 lata w gimnazjum.
Mhm, a już w liceum nie było kaszubskiego.
Nie, nie miałam kaszubskiego.
Mhm. No dobra, ty się w ogóle spodziewałaś takiej popularności, tego, że to tak wystrzeli?
Nie, ja to odebrałam w ogóle jako taki żart. Ja myślałam, że z tego nic nie będzie, że ludzie się pośmieją troszkę na początku. No i to się tak po prostu skończy, to się rozmyje. A tutaj był jednak szok.
No dobra, ale zobacz, radio, prasa, podcasty, ludzie zaczęli cię zapraszać i co?
No i fajnie. <laughs> Nie no, czasami się czuję jak taka gwiazda, bo dosłownie jak wchodzę do jakiejś, nawet do piekarni, czy do jakiegoś sklepu, czy idę nawet do tego kościoła, czy na pocztę, to widzę, że ludzie na mnie dziwnie patrzą. Ostatnio jak coś robiłam, pojechałam do pewnego hotelu i idę sobie przez ten hotel i nagle taka pani do mnie mówi: o, kaszubska influencerka, dzień dobry, czy mogę z panią zdjęcie? I mi było tak głupio, ale z drugiej strony ja sobie pomyślałam, nie, no wow, no, taka trochę kaszubska top model, <laughs> ale taka na wypasie. No ale mimo wszystko to super, ale no też jest hejt, który gdzieś tam jednak czasami boli.
No właśnie, bo ciebie hejt spotkał za jakieś absurdalne rzeczy. Po pierwsze spotkał ciebie za to, że źle mówisz po kaszubsku, co jest w ogóle jakimś kompletnym absurdem. A drugi hejt cię spotkał za takie, no jakby to powiedzieć, nasze typowe kaszubskie przywary. Czyli za to, że nawet nie źle, ale w ogóle jakoś tak nie do końca może przychylnie wypowiedziałaś się na temat ludzi, którzy jeżdżą na rejestracjach wejherowskich, puckich i kartuskich, tak? Ale nawet ty nawet tam nie wypowiedziałaś jakoś tak strasznie źle, tylko tak śmiesznie.
No tak jak już kiedyś powiedziałam, ja uważam, że ludzie sami sobie szukają problemu i jakiegoś błędu. Ja sama jeździłam na rejestrację GWE, a ja właśnie się zaczęłam śmiać z tej rejestracji GWE, bo jechałam przed panem do takiej rejestracji i ja to jeszcze nawet powiedziałam, że jeździłam na GWE, jeżdżę na GKA i że generalnie jakby wszystkie jakby powiaty dookoła się każdy powiat z któregoś śmieje. No i ludzie po prostu, tak jak mówię, nie szukają sobie jakiegoś problemu, gdzie problemu nie ma, bo to jest tylko jeden żart. To co prawda te kompleksy muszą być naprawdę ogromne, że ludzie zwracają uwagę na takie, brzydko mówiąc, no gówna, nie? No to są gówna, naprawdę.
Mhm. No tak, a słuchaj, twój plan, no bo jak założyłaś konto na TikToku, to chyba jest taki, żeby trafić z językiem kaszubskim i z tym, że Kaszuby nie są obciachowe, do ludzi młodych.
Tak, no to jest dla mnie najważniejsze, bo niestety, no nie ukrywajmy, ludzie w tej chwili, szczególnie młodzi ludzie, oni nie mówią po kaszubsku. Ja akurat, no nie znam nawet młodszych ludzi od siebie, którzy mówiliby po kaszubsku. Ludzie w moim wieku, czyli tam powiedzmy to 29, 28, 27, oni tam jakby rozumieją ten kaszubski, starają się mówić, ale młodsi już nie. I no niestety nie ukrywajmy, no jest teraz bardzo dużo takich, że tak powiem, popularnych youtuberów. Ci młodzi ludzie siedzą w tych YouTubach, oglądają, w tych TikTokach, siedzą, chcą mieć wszystko takie same. A niestety jest ten język kaszubski zapomniany i jak my z tym nic nie zrobimy, to kiedyś tego języka nie będzie. I po co tyle lat na marne uczenia się tego języka, mówienia tym językiem w domu, gdzie on i tak za chwilę zostanie stracony. Ludzie, którzy zajmują się językiem kaszubskim, nie robią nic. Oni nie robią nic. Oni po prostu fajnie, oni mają jakieś swoje zrzeszenia, propagują sobie ten kaszubski wśród swoich jakby kolegów, koleżanek, ale nie oszukujmy się, to są Ludzie, którzy są po 50, 60, a niestety młodzieży to nie interesuje. Oni nie będą oglądali takich ludzi. Oni chcą mieć takich młodych ludzi z jajem, żeby to było śmiesznie zrobione, żeby to było fajnie zrobione. No i tego nie ma. Więc ja mam taką nadzieję, że ja, jaka taka przyszłość kaszubska, że coś z tym zrobię i w końcu ja będę już słyszała ten język kaszubski wszędzie, bo tak jak mówię, do tej pory go nie słyszę.
A z jakimi komentarzami od młodych ludzi właśnie się spotykasz?
Ostatnio napisał do mnie bardzo młody człowiek, 16 lat miał, i pisał mi właśnie, że fajnie, że rozmawiam w języku kaszubskim, bo on ten język jakby, no słyszał go w domu, nie mówił, bo rodzice do niego mówili po polsku, ale między sobą po kaszubsku. I dla niego to był taki wstyd. I jak on patrzy na mnie, no nie, ja po prostu, ja powiem to, co myślę i tak jak on to napisał. On mi napisał, że jestem bardzo zadbaną kobietą, powiedzmy, że zrobioną, bo nie oszukujmy się, rzęsy, włosy i tak dalej. I dla niego to jest szok, że osoba, która wygląda tak jak ja, czyli ja tego nie ukrywam, trochę sztucznie, a jednak mówi po kaszubsku. I że dla niego to jest takie wow, że osoba, która gdzieś tam wstawia swoje zdjęcia, która się ma za piękną kobietę, mówi po kaszubsku, bo przecież to jest obciach, a to nie jest obciach. Ja właśnie bym chciała, żeby wszystkie piękne kobiety mówiły po kaszubsku, bo kaszubski też jest sexy.
O, tak chyba nazwiemy ten odcinek. <laughs> Kaszubski może być sexy. Słuchaj, Karolina, a powiedz mi, bo ty mi przed nagraniem powiedziałaś, że ty miałaś poczucie obciachowości ze względu na pochodzenie kaszubskie, ze względu na język kaszubski, w ogóle na całą tę kaszubskość, która jest w tobie.
Mhm. Miałam. Tak, miałam, bo nie oszukujmy się, jak studiowałam w Gdańsku i mówiłam gdzieś w języku kaszubskim, to ludzie się jakby ze mnie wyśmiewali się, że przyjechała wieśniaczka, że baba ze wsi, że tylko nic i chusta na głowę. No bo tak jakby, no niestety kaszubskie kobiety są tak kreowane. Kobieta kaszubska to jest taka, która siedzi w domu, ma 5 dzieci, najlepiej, żeby była na gospodarstwie, zajmowała się swoimi jajami i nic innego więcej nie robiła. A ja bym właśnie też chciała pokazać to, że tak nie jest, że kobiety, które mieszkają na Kaszubach, one też mogą wyglądać, one mogą pociągać, one mają być kobietami przede wszystkim i jak one będą mówiły w tym języku kaszubskim, to one są po prostu moje. <laughs> Ale no niestety, jeśli wracając właśnie do tego jakby, no bo to był dla mnie wstyd. Fakt taki, to był dla mnie wstyd. Nawet jak kiedyś się tam spotykałam z jakimś chłopakiem i on do mnie mówi po kaszubsku, to sobie myślałam w duchu, Boże, co za wieśniak. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że ze mnie się śmiano, że ja też mówiłam w języku kaszubskim. No i niestety to trwało 8 lat, zanim ten wstyd ze mnie wyszedł. Bo niestety też kaszubski jest strasznie kojarzony z kościołem, tą wsią, że to wszystko jest takie starodawne, staromodne.
Takie przaśne.
Tak, a to nie o to chodzi. To trzeba zrobić, to jest duży plus właśnie, że mówimy w tym języku kaszubskim, że go mamy, bo to jest przede wszystkim język. Tylko trzeba zrobić wszystko, żeby ten kaszubski jakby się bardziej rozwinął i to wśród młodych ludzi, bo tak jak mówię, jak ludzie młodzi tego nie załapią, no to możemy się z tym językiem pożegnać.
No to jaki ty masz plan na to, żeby kaszubski przestał być przaśnym językiem gburów? Bo musicie Państwo wiedzieć, że gbur na Kaszubach to nie jest taki gbur jak w języku polskim, bo u nas się bardzo szanuje gburów, bo gbur to bardzo bogaty gospodarz po prostu. Czyli żeby nie był takim językiem gburów i żeby nie był językiem przaśnych bab w chustach, które doją krowy w oborze.
Tak, no ja przede wszystkim chciałabym, żeby media, żeby i nasze radio, jedno i drugie, nie będę tutaj wymieniać nazwy, też telewizja, prasa, żeby właśnie oni powoływali jak najwięcej młodych ludzi i znajdowali jak najwięcej młodych ludzi, którzy chcą coś przekazać i to przekazać w taki mega nowoczesny sposób. No już rozmawialiśmy też przed jakby nagrywaniem tego podcastu, że ja chcę robić covery, światowe covery w języku kaszubskim. Więc to, co mogę, to zrobię. Zobaczymy, czy to będzie miało jakieś, nie wiem, jakieś echo, czy to się odbije, że tak powiem, jakimś większym zainteresowaniem. Chcę dalej prowadzić tą kaszubską influencerkę, nagrywać jakby no te reklamy, nie reklamy, jakieś żarty, jakieś rzeczy z życia wzięte. Chciałabym też coś nagrać ze swojej pracy, bo szczerze powiedziawszy czasami jest tak, że na przykład tam, gdzie ja pracuję, przychodzą ludzie, czyli dekarze i oni do mnie mówią po kaszubsku. Więc to też jest mega fajne. Jak my na przykład zaczniemy rozmawiać po kaszubsku w swoim miejscu pracy, to to pójdzie, tylko trzeba chcieć.
No tak, ale też nie każdy rozumie na Kaszubach język kaszubski, bo nie każdy jest Kaszubą.
Tak, ale to też jest nasza wina, bo powiem szczerze powiedziawszy, zauważyłam, że większość ludzi, bo w szkołach mimo wszystko jest język kaszubski, tylko jakby ludzie mają jakąś taką blokadę, barierę i nie puszczają tych dzieci na język kaszubski, no bo nie wiem, bo ten plecak się zrobi o jedną książkę cięższy, no przecież to dziecko ma tyle tych zajęć, że ono nie ma czasu na kaszubski. No ja przepraszam bardzo, ja też chodziłam do szkoły, ja miałam kaszubski, on był dla mnie językiem obowiązkowym, ja tą jedną książkę więcej miałam. I ja uważam, że ta jedna książka więcej, ona spowodowała to, że jestem teraz w tym miejscu, w jakim jestem. Bo przecież gdybym ja nie zaczęła nagrywać tej kaszubskiej influencerki, gdybym nie mówiła po kaszubsku, to bym tutaj nie siedziała, a siedzę. I to jest dla mnie takie mega fajne, mega ważne. Więc ja bym bardzo chciała, drodzy rodzice, abyście puścili te swoje dzieci na ten język kaszubski, no bo no, bez tego języka, no dla mnie, no nie jesteście Kaszubami, a gdzieś tam się za nich macie.
No dobra, a powiedz mi, czy ty masz takie poczucie, że Kaszubą można się stać?
Można, tak, jak najbardziej, tylko trzeba chcieć. I to jest tak ze wszystkim. Jak chcę śpiewać, ja się nauczę śpiewać, więc z tym kaszubskim, jeżeli ja chcę być Kaszubą, ja mogę być Kaszubą. Tylko trzeba chcieć. I ten język kaszubski to jest niestety podstawa, nie? Bo bez tego języka nic nie zrobimy.
No bo nawet nie zrozumiemy siebie nawzajem, bo chodzi o to, że w języku kaszubskim tak naprawdę, jeżeli chce się poznać jakiś naród, to powinno się poznać jego język, albo w języku przekazuje się bardzo dużo rzeczy, a język kaszubski jest bardzo bogatym językiem i w ostatnim czasie niestety ja sama zaobserwowałam coś takiego, że my mocno, w ogóle ten szkolny kaszubski jest taki trochę polonizowany i niepotrzebnie chyba, bo tak jak się, bo mówi się chyba trochę, ja mówiłam inaczej w domu niż tym szkolnym kaszubskim.
Tak, dokładnie. Język.
Tak, to prawda, ale ja też zauważyłam właśnie, że w mediach ludzie też chcą jakby spolaszyć ten kaszubski. Dlatego, że jakby Kaszubi by chcieli, żeby Polacy też rozumieli ten język kaszubski, ale oni nie muszą. Oni nie muszą. Po co? Kaszubski to jest język dla nas. Więc niech ten kaszubski jest taki, jaki był, czyli od tych setek lat, tak jak się mówiono w domu, a nie róbmy czegoś takiego, no nie zmieniajmy tego, bo po co? Nie ma sensu.
Mhm. No dobrze, a jaki ty masz plan na kaszubską influencerkę? No oczywiście covery, super, ale jaki masz plan, że ty będziesz przedstawiać te Kaszuby, będziesz przedstawiać nas, będziesz o nas opowiadać?
Mhm.
Bo już mówisz o tym, na przykład świetny miałaś filmik na temat tego, że posiadanie miliona rzeczy z kaszubskim wzorem w domu nie czyni z ciebie Kaszuby, bo nie czyni.
No nie czyni, to prawda. I to też często mnie boli, że jakby starsze panie, <laughs> no ja już też troszkę jestem starsza pani, ale no taka pani powiedzmy po 50, 60 pisze do mnie i zarzuca mi, że jak ja mogę być kaszubską influencerką, jak ja nie mam stroju kaszubskiego. No halo, ja tego nie rozumiem kompletnie. To, że ktoś posiada strój kaszubski, to go nie czyni Kaszubą. Dla mnie najważniejszy jest język i to, co się ma w sercu, w głowie. Ja na przykład, ja się urodziłam Kaszubką, no bo po prostu moi rodzice z pokolenia na pokolenie, każdy był Kaszubką, Kaszubem i tak dalej. Więc haft kaszubski, tabaka, ta chusta kaszubska to nie jest oznaka Kaszuby, to nie jest oznaka tego, że ktoś jest Kaszubą. To są tylko po prostu rzeczy, to jest folklor. Język, jeszcze raz, język, język, język.
No tak. Masz w ogóle też a propos strojów kaszubskich, co jest taką ciekawostką, no przecież te stroje, które my dzisiaj prezentujemy jako takie stricte kaszubskie, to są stroje świetlicowe, bo tak naprawdę nikt, żaden historyk, w ogóle nikt nie wie, jak ci Kaszubi się kiedyś ubierali.
Znaczy, to prawda, chociaż ja widziałam kiedyś taki dokument odnośnie tych strojów kaszubskich, ale to były stroje z okolic Pucka, te rybackie stroje i tak dalej. I ja nie wyobrażam sobie tego, żeby Kaszubi w tych ciężkich strojach, bo ja tańczyłam w tych strojach, ja byłam w zespole kaszubskim, nie wyobrażam sobie tego, żeby ktoś robił codzienne czynności w takim stroju. Po pierwsze, ten strój jest bardzo ciężki, jest ciepły i nie ma chyba takiej możliwości, żeby na co dzień ktoś w tym stroju kaszubskim po prostu chodził.
No ja sobie nie wyobrażam w tym chodzić, daj spokój.
<laughs> Ja też nie.
A jak się rozkładają ci twoi followersi? Masz większość młodych ludzi?
Znaczy u mnie to jest tak, że to jest pół na pół, szczerze powiedziawszy. To są i ludzie, że tak powiem, do 30 roku życia i już od tego 30 wzwyż. Mam też w swoich followersach i 70-latków, 60-latków. Mam też ludzi bardzo młodych, bo tam 13-latków, 14-latków. Więc u mnie to jest tak, jak mówię, pół na pół.
Mhm. No dobra, a jeszcze takie pytanie do ciebie o to, co to jest dla ciebie być Kaszubką? Oprócz języka, bo to już wiemy.
Mhm.
No ja akurat jestem bardzo dumna z tego, że jestem Kaszubką, bo to jest jednak mniejszość w Polsce. Tak jak powiedziałam, mamy ten swój język i to nas wyróżnia na tle całego kraju, bo niestety w górach jest gwara, a u nas jest język i ja po prostu, no ja jestem mega dumna z tego. I też jestem dumna z tego właśnie, że ten kaszubski, nie chciałabym tak tego kościoła tykać, ale nawet ostatnio brałam udział w mszy kaszubskiej i mogłam przeczytać Pismo Święte po kaszubsku. To było pierwsze czytanie po kaszubsku i modlitwa powszechna, więc to już mnie cieszy, że to są też takie miejsca, powiedzmy, publiczne, ale mówimy tam po kaszubsku. Fajnie jest to, że mamy ten swój haft i fajne jest to, że teraz jest taka jakby stronka Farwa, oni się nazywają. I tam jest taka młoda dziewczyna, która jakby właśnie ona tworzy ubrania takie nowoczesne, ale z haftem kaszubskim. I to mi się też tak mega podoba. A co do tego bycia Kaszubą, nie wiem, co mam powiedzieć. Po prostu mamy tak piękne tereny i po prostu, tak jak mówię, jestem dumna z tego, że jestem Kaszubką. No i fajne jest to właśnie, że moi rodzice byli Kaszubami, że mówili w tym języku. <sighs> Aż nie wiem, naprawdę, aż nie wiem, co powiedzieć.
No dobra, to teraz trochę dziegciu. Czego w Kaszubach nie lubisz? Mówię o ludziach.
O Jezu.
Powiedz, powiedz.
Tu jest dużo rzeczy.
Mhm, no wiem. <laughs> Też jestem Kaszubką.
<laughs> Miałam taką sytuację, tak jak ci mówiłam na początku, przed tym podcastem, że ja sprzedałam dach komuś, bo ja akurat sprzedaję w swoim życiu prywatnym dachy i to był taki pan z okolic Sierakowic i nie obrażając oczywiście Sierakowic, mi się to nawet podoba i to jest dla mnie takie śmieszne, no bo Sierakowice to jest bardzo bogata gmina. Tam po prostu jeden Kaszub od drugiego musi mieć piękniejszy dach. I ten pan przyjechał i mówi, że on chce mieć piękny dach, świecący, żeby ta dachówka to była karpiówka, czarna, z połyskiem, żeby ona była bardzo świecąca.
Żeby się świecił jak psu jajca.
Tak, żeby się świeciło jak psu jajca, żeby sąsiad widział i żeby sąsiad zazdrościł.
Rozumiem, że ten dach to jest jeden z najdroższych dachów, które...
I tak, dokładnie. I właśnie <laughs> Kaszubi mają coś takiego, że czym więcej, tym lepiej, żeby się po prostu pokazać, żeby wszyscy zazdrościli, nie?
No, musimy być lepsi od sąsiada.
Tak.
Zawsze. Zawsze. No a oprócz tego, że musimy być lepsi od sąsiada, to co jeszcze takiego, co ci tak trochę przeszkadza w Kaszebach?
No na przykład u mnie w domu, mamo, przepraszam, <laughs> ale moja mama jest taka, no jo, znaczy, no jo, ale co sąsiad powie, nie?
No powiedz po kaszubsku, spoko.
I to z tymi sąsiadami to jest po prostu, albo co powie cotka, że czego bym nie zrobiła, bo to wszystko ma być takie pod linijkę. To musi być religijne najlepiej. Wszystko, że tak powiem, wyprasowane, eleganckie, żeby ludzie widzieli, że ja jednak jestem z tego dobrego domu. I na przykład jak popełniam gdzieś jakiś tam błąd w swoim życiu, no nie oszukujmy się, jestem młodą kobietą, więc mogę tych błędów popełniać mnóstwo, to gdzieś ta mama zawsze strofuje, co lëdze powiedzą. I że to jest takie patrzenie na tych ludzi i to jest takie straszne, mamo, czemu ty mi to robisz?
Mhm.
No ale tak jest. Moja mama ma to też z domu, co ludzie powiedzą, więc ona to też robi dalej.
Tak. Moja też to ma z domu chyba w takim razie, bo ona też ciągle powtarza, co ludzie powiedzą.
Tak.
A mnie najbardziej chyba wkurza na Kaszubach To mycie okien przed świętami, bo już wszyscy sąsiedzi pomyli okna, czy tam mają pomëté òkna i my też musimy już mieć i wszystkie okna muszą być, i firany, i wyprasowane, wykrochmalone. Nie, chyba firan się chyba nie krochmali, ja nie wiem, ale...
Kiedyś tak, teraz już nie.
<laughs> No widzisz, nawet wiesz. Ja, jak widzisz, nie mam firan. No ale tak, to właśnie to jest to wszystko takie pod ludzi. To jest coś w sensie tego, czego najbardziej nie lubię, czyli takiego, co ludzie powiedzą.
Tak, i w ogóle też zauważyłam, ja miałam już taką sytuację w życiu, <laughs> aż ciężko mi się o tym mówi, ale miałam taką sytuację w życiu, że jednak ta moja religia to było takie bardzo, powiedzmy, miałam wziąć ślub, nie? I byłam z jednym mężczyzną tam powiedzmy 7 lat i wiem, że jakby, no weźcie się już hejtnijcie, no jakby tak długo możecie ze sobą chodzić, co ludzie będą gadać, że rodzina już się śmieje, musicie wziąć ślub. I to jest takie jakby ustawianie kogoś pod coś, co tak naprawdę czasami nie ma sensu. Ja akurat jestem osobą bardzo wierzącą. I ja akurat jakby, no nie chcę tutaj obrażać ludzi wierzących, ale żeby ci rodzice, ja wiem, że oni są Kaszubami i są też tak jakby nauczeni z domu, nie powinni jakby pchać swoje dzieci w coś, czyli jakby hajtnijcie się, bo to jest religia, bo tak musi być, tak wszyscy mieli, co sąsiedzi będą mówić, co będzie mówiła rodzina, żeby tego kaszubskiego jakby z tą religią aż tak mocno nie wiązać. Bądź sobie, człowieku, wierz w co chcesz. Kaszubski to jest co innego, religia to jest też co innego. I żeby właśnie tego nie łączyć ze sobą. A często jest tak, że to jest mega łączone.
No na Kaszubach to jest jakby taka jedność, nie? Że jest religia katolicka, która jest jednoznaczna z polskością, bo to konstytuuje Kaszuby w Polsce i no to jest właśnie...
Tak. No.
<laughs> Ja myślę, że to jest nasz duży problem. Ale słuchaj, ty śpiewasz.
Tak.
I czy ty mogłabyś nam zaśpiewać coś po kaszubsku?
Mogę.
Chciałam powiedzieć po rosyjsku na twoje usmatrienie, <laughs> czyli no, śpiewaj, śpiewaj co chcesz. Ja jestem otwarta, chociaż tak średnio z muzyką kaszubską sobie radzę psychicznie.
<laughs> No, czyli ja zaśpiewam coś starego kaszubskiego.
Dawaj.
Pòrénny wiéw sã zriwô i szëmi cemny las, a jô na czôłnie biwóm, bò do òdjazdu czas, a czôłen tej na fale, jak serce skùcie mie i płënie w cëzy dale, gdze mie tam bãdze zle. Proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy. Wszyscy bardzo dziękujemy. Ja tylko powiem, że Karolina, czyli nasza kaszubska influencerka, śpiewała to bez kartki.
No jo, no to...
No jo, bez kartczi.
<laughs> Dobra. Karolina, bardzo ci dziękuję. Bardzo ci dziękuję za to, że przyjęłaś zaproszenie do podcastu, do Kaszëbsczi Paradnicë.
Ależ proszę.
I no, mam nadzieję, że będziesz swoją taką misyjkę dalej toczyła, wbrew wszystkim hejterom i wbrew tym, którzy będą cię strofowali, żebyś mówiła piękną kaszubszczyzną. Mów piękną kaszubszczyzną, ale kaszubszczyzną taką, która trafi do jak największej liczby młodych osób i faktycznie to, co ta dzisiaj nasza rozmowa dotyczyła tego, żebyśmy jednak pokazywali Kaszuby bez obciachu, bo one wcale nie muszą być z obciachem.
Tak. Nie, no bo Kaszuby są piękne, naprawdę. Mamy i język, i po prostu i te widoki wszystkie kaszubskie. Mamy tyle rzeczy, żeby pokazać, tylko no trzeba to robić.
Musimy wyjść z obory.
Tak, dokładnie. Trzeba to robić tak, żeby ludzie młodzi byli tym zainteresowani, a nie, że to siara, bo co to w ogóle jest, to zwieś.
Także super, rób swoją robotę dalej. Dzięki serdeczne, wszëtczé bëlnégò.
Dziękuję. Wielce Bóg zapłac.
Cześć! <laughs>